Yo, siemano, z tej strony Adam i dzisiaj gramy w Brawl Stars. I wbijamy mi dzisiaj dwudziestą piątą rangę na dołu. Tak się prezentuje moje konto. Mam osiemnaście tysięcy, prawie sześćset pucharków. Jedną dwudziestą piątą rangę. Parę dwudziestych, sześćdziesiąt na siedemdziesiąt osiem zadymiarzy. No i zacznijmy. Zagramy sobie mapę na a, duo. Lecimy. Zagramy sobie dzisiaj trzy giereczki, bo jutro wyjeżdżam. Do... Aha, brat nie poszedł tam. No i mam dziesiątą moc, więc myślę, że będzie git.
Enchantu na poziom trzydziesty, bo wcześniej brakowało mi kilku biblioteczek. Udałem się do jaskini na Białych Dildach, gdzie mogłem szybko zdobyć expa. Następnie zenchantowałem diamentową łopatę, ponieważ potrzebowałem zdobyć mnóstwo dirtu i wyrównać powierzchnię wokół mojej wioski.
Kurde.
Tym teraz się właśnie zajmowałem.
Ja
Gdy skończyłem, to w tym samym miejscu
wiem, że on tu jest tam. O, w tamtych krzakach.
Aktualnie przerodziła się ona w coś takiego. Stwierdziłem, że muszę
Brawo, zebrałaś tamtą skrzynkę, co na początku nie zebrałaś.
Skończyłem całą operację. Przy okazji rozmnożyłem moje pszczoły.
Nie. Mam za mały zasięg.
Potrzebowałem dosyć sporo, więc aktualnie jedyne co mi pozostało to czekanie. By nie zmarnować tego czasu, cały czas zbierałem resztki bambusy, rozmnażałem pszczoły, potem sadziłem bambusy i tak w kółko.
O,
Oczywiście robiłem też jakieś inne poboczne rzeczy,
dobra, uciekamy.
czy kopałem złoto. Ale tak w skrócie to można powiedzieć, że przez pięć dni farmiłem tylko bambusy. Po tym czasie okazało się, że
No, no, no i to są żarty. Prawda. Nie.
Do mojej farmy potrzebowałem
Fajnie, przegraliśmy.
około całą podwójną skrzynię. Jednak aby musiałem najpierw udać się na długą wyprawę w poszukiwaniu farmy.
Chociaż?
Po około jednym dniu udało mi się znaleźć. Było to dość istotne, ponieważ bardzo
Dobrze. Przeżyliśmy. Jeszcze.
nie byłoby szans ani
Może? Oj. O, zajebiście. I weź to, człowieku. Dobrze, no Melodii. Dobra, niech on na nie... Oj. No i trzecie miejsce.
A dzięki niemu mogę zbudować
Oj, bardzo źle. Oj, bardzo, bardzo źle. No cóż. O, ale powiem wam jedną rzecz. Spróbuję na tą mapę wziąć kogo?
Dobra, lecą tory. Zobaczcie,
Bazą? Baza?
można kupować tory. Nie mam
Ale to później spróbujemy jeszcze jedną nim.
W ogóle to jest dzień dwudziesty, więc powinniśmy mieć zebrane milion bambusów, a mamy
Próbujemy.
Jest to jakby jeden procent z pięciu milionów. Tak więc Które mi się duplikowały, to nie pozostało mi nic innego niż zdobywanie
Yy, chłop mógł iść na tamtą, już bym to rozwalił.
To właściwie to mogłem zacząć budowę automatycznej farmy bambusów.
Shelly i Bo. Spoko.
Okej, teraz można powiedzieć, że ukończyliśmy i teraz możemy wziąć się za jakby bardziej mechaniczną część tej farmy. Przede wszystkim chodziło mi o postawienie torów, zasilenie torów, stworzenie systemu rozładunku bambusów do skrzynek, skraftowanie koper minecartów i następne postawienie ich i w końcu, na końcu latającej maszyny.
Mm. Aha.
I naprawdę, na pewno wszystko, no wszystko w porządku.
Spoko. Nie pytam jak. Dobra, zagrajmy kim innym. To tu sobie kiedy indziej wbiję dobry bas.
Może na razie cała lecieć, tylko pytanie, czy teraz tam, stamtąd ta maszyna zawróci. Okej. Zatrzymała się, ale to masz teraz w drugą stronę lecieć, halo.
O, na boty gramy, to dobrze.
Dobra, chyba mam. Tam się przecież wyglądało tak, że wszystko zniszczyłem i zbudowałem jeszcze raz. Teraz nadszedł drugi moment prawdy. Jeśli maszyna nie zadziała, to naprawdę mam kiepską sytuację. Z każdą minutą mojego grania powinien średnio zbudować czterdzieści staków bambusów. A przy takiej sytuacji jak ta jestem mocno z tyłu. Jest! Leci cała, leci cała maszyna, tylko błagam, żeby wróciła. Wszystko zależało od tego, czy maszyna odbije się od ściany i nie odbiła się. Na szczęście od razu zauważyłem mój błąd. Ten mechanizm musiałem przenieść o jeden blok w lewo.
Kurde, brawo Shelly.
Działa bezbłędnie, zatem mogłem się wziąć za sadzenie tutaj bambusów. Wszystko udało mi się ukończyć dnia trzydziestego, więc odpaliłem już na dobre latającą maszynę. Farma działała w taki sposób, że machina ścinała bambusy. Te spadały na ziemię i były zbierane przez wagoniki z koperami, które następnie wracały do stacji rozładunku, gdzie automatycznie się zatrzymywały i przesuwały wszystkich bambusów do koperów.
Oj. Aż niegrzeczny.
Oj, oj, ale widzę kolejny problem.
Gdzie kolejny?
Kurde, mnóstwo bambusów na tym miodzie zostaje. One się przyklejają do tego. Tego nie przemyślałem.
O, jest Frank.
Wydaje mi się, że, że
No cicho, Frank.
robimy sobie sporo piecyków. Postawimy tutaj teraz zaciskek.
O kurde.
Postawimy tutaj wszędzie piece. Mam
Ja nie zauważyłem, że on się odrodził. Aha, jeszcze zginąłem.
to jest wszystko powinno być wystartowało.
Dobra, spróbuję te misje wszystkie zrobić.
Tego to musi spadać tutaj. Problem szybko rozwiązałem. Aby pokazać wam, jak bardzo wydajna jest ta farma, to zobaczcie na to.
A, lecimy.
Pomimo dosłownie kilkuminutowego czasu jej działania, udało mi się już zebrać tyle bambusów. Brzmi to jak dobra informacja, ale oznacza to też, że już zaraz skrzynki całe się zapełnią. Także szybko zaczantowałem moją siekierę i poszedłem rąbać drewno.
Dobra, ja idę na tą drugą.
Wam wystarczyć. W ogóle, jeśli myślicie, że ta farma, którą zbudowałem, to wszystko, to oczywiście jesteście w błędzie, ponieważ postanowiłem, że zbuduję taką samą farmę
Przejmujemy środek. Spoko. Aha, chciałem uciec.
i odpalamy. Cała farma działa, druga farma A, czuję się zdrowy, ale dopiero połowa, czterdziesty dzień zaraz, więc nawet nie jest.
Dobrze?
Obie farmy teraz sobie działały.
Belle by mogła to zrobić.
To musiałem zbierać również ręcznie. Najgorsze było to, że skrzynie cały czas się zapełniały, przez co nie mogłem na dobre zająć się jedną rzeczą, ponieważ zaraz musiałem znów iść ścinać.
Rozwalmy tą jedną tam osobę, a ja rozwalę. O kurde.
Po tej jakże nudnej czynności zabrałem się za kolejną nudną czynność, a mianowicie dokończyłem sadzenie bambusów. Po drodze znów poszedłem zbierać drewno z niego.
No chodź tu.
To oczywiście
Ja za tobą nie będę biegał przez pół mapy.
powiększyłem powierzchnię
To nie jest przebiegnij całą mapę challenge.
rosnąć, więc znów musiałem je zbierać. W ogóle chorym było to, ile żelaznych mieczy musiałem skraftować, by zebrać całą tą farmę. I właściwie tak wyglądało kilka moich najbliższych minecraftowych dni. Ścinanie bambusów, sadzenie ich, ścinanie drewna, powiększanie magazynów, powiększanie plantacji i tak dalej.
Dobra.
Monotonnej pracy przypomniał mi się pewien cytat. W życiu należy kierować się złotą zasadą. Nigdy nie rób nic, co inni mogą zrobić za ciebie.
Aha.
Zbudowałem małe maszynki latające do mojej ręcznej plantacji. Teraz moja praca ograniczyła się jedynie do zbierania ściętych przez maszynę bambusów.
Uch.
Zbudowałem na razie trzy takie mechanizmy i dzięki nim naprawdę zaoszczędziłem mnóstwo.
Dobra, trudno. Ale to już dwie misje zrobione.
Dalej zbierałem sobie drewno i powiększałem magazyny i kurczę, muszę powiedzieć, że naprawdę rozrosły się one.
Jak zrobię jeszcze jedną, to będziemy mieli wszystko.
I zrobić coś innego. Tą rzeczą było leciutkie wydłużenie jednej z automatycznych farm. Oprócz tego zmieniła się jeszcze jedna Zamiast chodzić do lasu po drewno, przy mojej się na coś dziwnego.
Lecimy. I Wik zrobił. A, spoko.
Ile zombiaków, co jest?
Nie jest źle.
Chodzi. Bo ja ich może zepchnąć do tej wody, żeby wpadł do Że nie chcę do niego skoczyć.
Mm. To jest prawdziwe.
Żeby się nie wywalił.
Spoko.
Uhuhu, ojojoj. Ojojoj. Spaliły mi się moje nie
Dobra. On zdedał.
poziom wyżej.
On też dednie.
Nie wiem, czy wszystkie.
Edgar, musisz.
Ponieważ ale się bałem, że
Aha, spoko. O kurde.
właściwie to będzie jedyna warta uwagi akcja przez najbliższe wiele dni, podczas których dałem moją dotychczasową rutynę.
O. Dobra. Lecimy. Dobrze. Oj, bardzo dobrze. No to dawaj.
O, piesio się tutaj łupił pod skrzyneczkami. Niestety nie miałem dla niego żadnych potki.
Lecimy.
Czasu, ponieważ jesteśmy zajęci milionami bambusowymi.
Ja dojeżdżam. Oj, oj, oj.
Bambusy i teraz tylko właśnie będę wciśnięć magazyn.
Trudno troszkę zostało.
Pierdolę, jak jakiś pies. Miałem absolutną rację. Jeśli chciałem zdobyć pięć milionów bambusów, to nie mogłem sobie pozwolić na stratę chociażby jednej minuty. A tego czasu był już dzień sześćdziesiąty szósty.
Dobra.
Chciałbym wam pokazać, co robiłem przez ostatnie osiem godzin, ale to po prostu nie ma sensu, ponieważ zobaczmy, zobaczmy sobie Okej, ścinamy drewno, to, to już wiecie, że ścinam drewniane skrzyneczki.
Lecimy. Dobra, melodia.
Więc powiększałem magazyn, to jest dobre.
Melodia. Boli cię coś?
Bambusy, fajnie, fajnie, wsadziłem sobie teraz bambusy.
Oddamy może sobie trochę, zobaczmy, co robiliśmy tutaj.
Jeszcze raz tu wyjdziesz, to ci tak.
Zobaczmy, co robimy tutaj. Odpalałem maszynę, która nam ścina bambusy. W piątej godzinie, zobaczmy, co robimy koło piątej godziny.
Jest.
Tutaj jesteśmy przy, przy farmach bambusów. Ulepszałem magazyn, zbieramy drewno i tak w kółko, zobaczcie, po prostu przez osiem godzin nie robiłem nic ciekawego.
Dobra. Dobra. To jest tego Ice Spike'a nie porobię.
Dosłownie nagrywać latające.
Uju.
Naprawiłem tor mojej farmy bambusów, który prawdopodobnie został zdemekowany.
Dobra, ale my mamy najlepszą pozycję.
Znowu zombiaków, raz
Bo tu my mamy środek, o, teraz już nie mamy my środka.
kilka razy jakieś odkryje rzeczy. W ogóle jedyne, co robię, to zbieram drewno, strzelam do bambusy.
Dlatego mm, dobra, nie rozwalę go. No nie wiem jak, więc no.
W końcu po tych ośmiu godzinach
No dobra, to będzie na tyle. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, to zostawcie łapkę w górę. Siemanaro.